Cześć, tu znowu ja, witam was w kolejnym odcinku z, no, wiecie jakiej serii. I tak, i wiecie co. I ja jak opisywałem sobie, pójdziemy do dżungli. I tak, i może wam jeszcze taki jeden showcase pokażę, o. To jest Blast Furnace, to jest zrobione to jakby przetapiania złóż i to się przetapia dwa razy szybciej te złoża, a to jest smoker, czyli to jest praktycznie to samo, ale to jest seria. Słuchajcie, i jak obiecywałem, dzisiaj sobie pójdziemy trochę do jaskiń. Ciekawe, już moje mięsko się ugotowało. No, dobrze. Aha, jak widzicie, tutaj uszyłem jednak mięska moje, znaczy Jezus, znaczy te moje ogniska po prostu tutaj fajnie wyglądają. Aha, aha. Jeszcze jak ten blok się... Jeszcze jak się postawi blok siana, jaki pożyczyłem od wioski, to właśnie ten tym jest tak jakby dłuższy i to mi się podoba. Dobra, idziemy spać, bo kurde, dzisiaj będzie adventure wielki. Bo jak wiecie, mój domek jest tak, no, zbudowany pod jaskiniami niektórymi. Właśnie sobie, o Jezu, i właśnie sobie się wisimy. Aha! I jak tutaj wisimy, już zrobiłem tak normalny, teraz cały sekieł. Właśnie ten, i właśnie, wiecie co? Właśnie tak myślałem o przeprowadzce koło dżungli. Pensie tak fajnie koło wybrzeża, według mnie to by był mądry pomysł, ale no, kurde, nie wiem, co wy byście o tym myśleli. Ale dobra, idziemy na przygodę. Najpierw chcę zobaczyć, czy jest wszystko gotowe. No, powiedziałbym, że jest, tylko sobie trochę pochodni sobie i patyków. O, dobra. Kiedyś, kurde, na mojej właśnie jednej wyprawie na jaskinię zapomniałem wziąć drewna i kurde musiałem bez pochodni jakoś łazić, to było bez sensu. No o, właśnie tutaj idziemy na tę jaskinię. A tak, że jest dużo tych tunelów. Właśnie główny powód do wyjścia na jaskinię to jest znalezienie diamentów oczywiście. Oczywiście też można diamenty znaleźć tym <gasps> <laughs> 6. Tym normalnym sposobem. Ale no, czyli kopanie do piętra 13 i po prostu takie ciągłe kopanie w przód, póki się nie znajdzie diamentów. Ale ja kurde sobie jednak inaczej. I sobie jednak jaskinię poeksplorujemy. O Jezu, myślałem, coś wykonywało te dźwięki, a to tylko ja, hehe. Szkieleta słyszę. O, i zombie!
A się złowieszczy zombie. Wiem, że ten też Minecraft 1.14 ma też parę bugów, jakie będą naprawione w 1.14.1, jak się nie mylę. Przynajmniej tak ta wersja brzmi. A, słyszę kolejnego. Tylko wiadomo, że mnie znowu tak Enderman nie wystraszył. Ale raczej mnie nie wystraszy. Om nom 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 nom. O właśnie, to jest chyba jeden z tych bugów. O matko, tyle szkieletów. Ej, słuchajcie, czy to może być Tanszon? Znaczy no. Tanszon, może tam być faktycznie. Czyli ten, wiecie, tam, ten monster spawner, czyli kurde, to coś, gdzie się, kurde, ciągle szkielety pojawiają, albo są, albo pająki. Ej, nie, wisi mnie. Może to jest tylko przypadek, że się tylko tak. Ej, jak to? Kolejny? Jezu, przestań tyle jeść, Steve. Znaczy, Jezu, Steve, no. Kurde, no mój skin się Alex nazywa. Dobra, idziemy w stronę. Ała, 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 ała. To bolało, ej. Nie, tutaj nie ma. Musieli się po prostu tak pojawić. Ja już lawę słyszę? Nie, dobra. Jesteśmy na level 53, ale wiem, że może się wcześniej pojawić, ale rzadko. Nic tutaj nie ma? Nie. Ślepa uliczka, tak? Fajnie, że koniec gry. Nie właśnie, kurde, nie wiem, w jakim odcinku musimy się przeprowadzać. A kurde, jednak kurde, chciałbym zamieszkać w tej dżungli. Chwila. Dobra, wiecie, bo to by było dla mnie fajne. Tutaj słyszysz szkielety. Ej, to może oni są z tej strony i idą po prostu. To nie tutaj? Dobra, tutaj idziemy. O, patrzcie, kolejny. Jezus, co ja robię? Critical hit! Yeah, mamy critical hita. Słuchajcie, mamy crita. Tak, wiem, że crita się łatwo dostaje, ale i tak fajna rzecz. <laughs> Tutaj jest najgłębiej. 6. O panie, na jednego hita? A czemu on tak padł na jednego hita? Wow, ej, to było dziwne. No, może po prostu miałem szczęście. Chwila, ile to zadaje? 6. No nie, no nie no, w sumie może był osłabiony, bo tam się faktycznie coś tam piło, więc. Uuu, muzyczkę słyszę.
Ej, słuchaj się. Mam tam iść, tam do tych szkieletów? O matko, matko, matko boska, szkielet, szkielet, szkielet! Tak? Sam się o to prosiłeś. Może stąd. Może tam jest źródło tych szkieletów. Słuchajcie, nie jestem na fulla pewien, ale może to jest Tanchon? Chociaż wątpię, bo w sumie Tanchony są rzadkie. Ale no kurde, to nie oznacza, że się nie mogą pojawiać. Tutaj może? Widzicie tam coś? Nie. Chwila. A, myślałem, że tam jest szkielet, tylko tam jest... Ale nie, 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 tam jest jakiś... No, Jezu, to był stone tylko, dobra, a nie szkielet. Ło, dwa szkielety, co tam za skupisko jest? Ej, słuchajcie, to może być bardzo ciekawy odcinek. Chociaż kurde, nie wiem. Chociaż według mnie Tanchon szkieletów jest najgorszy. A my nawet kurde nie wiemy, że tam jest szkielet, może tak się po prostu wygenerowały. Jakoś przypadkowo. Który to już szkielet? Kurde no, niech kurde ktoś policzy, ile kurde szkieletów zabiłem. Uuu, łuk z niego wytropił, ale fajnie. Dobra. Wiecie, co ja potrzebuję, prawda? Jest już jest jakieś takie mniej, mniej, mniej. Dobra. Węgla mi brakuje. Znowu. Dobra. No trudno. Trudno. No trudno, no. Nie, nie, to się tak musiałem. Myślałem. Jezu, myślałem, że... Uuu, dwa flinty? Już myślałem, że to był ten. Mostone? A to nie był Mostone, to był Gravel. Ło, my już mamy 27 level? No dobra, nie, sama nie ma już. Pamiętacie w Szunki też te super jaskinie? Właśnie to też dlatego tam się... Może będę wybierał. Nadal jesteśmy w tych górach, tak? Moich. Znaczy no, moich po prostu tam, gdzie mieszkam, ale może się ale może się koło Szunkli przeprowadzę, bo to by było fajne miejsce, wiecie? Tutaj to zamieszkania. Dużo materiałów, w ogóle i tych innych rzeczy.
No nie, no niemożliwe, że jest znowu szkielet. A, myślę. <gasps> Cześć, stary kolego. Jesteś, ja się. A, dobra, to sobie. Jezus. Uuu. Ile są pijaków? Nie, no nie wierzę, że jest znowu szkielet tutaj. Chwila. Czy to prowadzi do lądu? Ej, lol. Ej, lol, wyjście znaleźliłem. O matko, co ja zrobiłem. No dobra, nie ma już, pomogliśmy nie znaleźć wyjścia. Stąd, na zawsze. Nie no, może nie na zawsze. Wiesz co, pójdę tam głębiej jeszcze. Jeszcze tam jest coś głębiej. Kończy mi się kilof. A, dobra. To tylko kilof. Już jest nos, tak? Super. Uuu, nowy ten? Dobra. W sumie. Co się siwić? Haha. Zginął w fosie. O nie, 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 nie. Ej, patrzcie, Dungeon! To stąd się te szkielety pojawiają. A Dungeon? Chwila, ty. Ej, nie, to jest spawner tych, lol. Szybko, blokuj to! Okej. Płyta z nakraniem. I Enchanted Book jeszcze. O, super. O, Melon Seed, właśnie tylko chciałem. Dobra. Słuchajcie, mamy płytę z nakraniem. O, Enchanted Book Sharpness. Wiem, to jest chyba to Tridenta jakiś. Ło, nie, nie, nie. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Jezu, jak się znaleźć? Nie, no jak się cave'a znaleźć. Znaczy, Jezu. Diamenty znaleźć. No, ale słuchajcie, kurde, ten Tanszon to był szczęśliwy.
Po prostu wiedziałem, że jest gdzieś tantrzon, ale kurde... Ale kurde, myślałem, że szkieletów, a nie pająków. Wiecie, o co mi chodzi. Coś bardzo rzadkiego, bo w sumie też tantrzony szkielet. Te pająkowe są rzadkie, bo tylko 25% szansy, żeby był pająkowy. Dwa creepery? A, to teraz jestem... A, dobra. Nie wiem, czy mają sobie wybuchnąć spokojnie. Mhm. A czemu ten drugi tak od razu wybuchnął? Czyżby glitch kolejny? Być może. Słuchajcie. Zwiesiłem chyba wszystko. I serio tutaj nic nie ma. Słuchajcie, musimy znaleźć jakieś inne jaskinie. 6. Czemu te creepery muszą mi ciągle wybuchać, co? Dobra. Patrzcie, tego creepera to ja już zabiję, okej? Wiecie? Come on! Yeah! Słuchajcie, idę spać, bo ja absolutnie nic nie znalazłem. Niestety. Znaczy no, absolutnie nic. Znaczy no, tantrzona i płytkę. Ale to kurde... Wiesz co, może wam coś pokażę. Tylko ten, może to wszystko... O, właśnie ten, o Jezu. Ten szaleńk mi się naprawdę podoba. A tutaj wszystko są mokre, to wsadzę tutaj. Aha, tutaj już nie mokre, dobra. Okej, pitruty to w sumie pitruty to są takie średnie, ale nie, ale jak se melony. Okej, i tutaj mamy jedną skórkę, za chwilę zobaczcie, do czego mi się przyda. Dobra, tutaj. Okej, patrzcie na to sobie. Bierzemy to i tak. I mamy item frame'a. I to z tym. I patrzcie, i tak można sobie ładnie płytę. Dobra. Więc tak, jest taki lekki epic fail. Znaczy lekki epic fail, no. Jest to taki oksymoron. Hehe. Dobra. Okej, słuchajcie, będę musiał to... Teraz właśnie mam lekki problem, bo muszę jakoś posasić... Bo teraz muszę sasić tę pszenicę w taki sposób, żeby... Jest już mam włączone auto jump? Nie, myślałem.
Po co oni w ogóle ten autoshump robili, co? Ci od, kurde, Moshangu już tam Microsoftu. No kurde, znaczy wiem, że Mojang został sprzedany do Microsoftu, no. Ale chyba, no ale chyba Mojang nadal robi grę, a teraz chyba Mojang jest branżą Microsoftu. Dobra, o i właśnie, o właśnie, może teraz wam pokażę tylko plasta. A, patrzcie, akurat 6 i patrzcie, hehe. Dobra, pokażę wam tylko plasta. Okej, to, okej, patrzcie, to umieszczamy. Dobra, 5. I teraz patrzcie, jak szybko to się robi, co nie? I to mi się naprawdę podoba, tylko to. No. Więc niestety skończyło się Epic Failem nasza pierwsza podróż. Ale ja się nie poddaję i ja muszę znaleźć jakieś dobre jaskinie. Tak więc wyruszamy w przygodę. Yeah. Film zostanie przyspieszony. Okej, to co? Jesteśmy gotowi? Tak, okej, jedziemy! Aha, może jednak nie muszę przyspieszać filmu, wiecie co, bo tutaj znalazłem drugi cave system. Uuu, ciekawe. Okej, to jest na serio ciekawe. A, o, patrzcie. Widzicie ten glitch? Jezu, nie wiem, jak to wam pokazać. Dobra, to tak wam nie pokażę, patrzę tak. Dobra, chyba nie widać. To jest na stówę glitch, bo kurde tak we wcześniejszych wersjach nie było. I to raczej nie jest zamieszone. Nie jestem jedyny, jaki gra na WoWie Quake Pro, prawda? To też szczerze mój ulubiony WoW. Aha. Kurde, moja klawiaturka jest głośna. No dobra. To trochę tak off topic wchodzę, ale dobra. Węgiel, dużo węgla. Tak. Mógłbym tam strzelić, ale pewnie by była armia creeperów. Właśnie specjalnie czekająca na ten moment. Może tutaj będzie bezpieczniej. Mhm, tutaj jest lepiej trochę. Jezu, ej, mój miecz żelazny przecież.
Kończy mi się... O, patrzcie. Ej, patrzcie, tam są moby, więc może tak jakby... Dziwne, ten glitch. Według mnie powinni go naprawić, pewnie go naprawią. Lawa? Nie, Jezu, ale mnie wystraszył ten koleś na... Nie wiem dlaczego. Ej, patrzcie, jak dziwnie. Tam mam wejść jakoś, tak? Mhm. Nie mam wiaterka wody. Ale przynajmniej już mogę... Trzeba jakoś tam wejść, jolo. Wiecie. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem najświętszego? O, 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 o. Nie! Mhm. I to tyle z mojego... I to tyle z mojej eksploracji jaskiń. Proszę, nie wlej się we mnie, lawo. Aha. A miało być tak fajnie. A patrzcie, przynajmniej mam wiaterko lawy teraz. Ale po co mi będzie je służyć? No nie. <laughs> Nie, nie, nie. Jezu. Boję się. No to był epic fail, możecie mi przyznać. Myślałem, że tak fajnie sobie wejdę do jaskini. A tu sami wiecie co. Uff, dobra. O, patrzcie, tutaj można tak łatwo znaleźć swój domek, hehehe. Dobra, mamy cztery te. Ale nie, ja się nie poddajmy, kurde, nadal lecimy na jakąś przygodę. A, tylko potrzebuję wiaterko wody, a to wiaterko lawy sobie ten. No, ale dobra, zaczynamy przyspieszanie. Wiecie? Chwila. A tutaj? Nie, tutaj byłem, dobra. Dobra, lecimy.
Mamy problem. Co się stało z moim wiaterkiem lawy? Halo, co się z nim stało? Czemu go już nie ma? Tylko, że mi się cały dom nie spalił, ej! Nie wiem, dobra, ale chyba się tutaj nie wylało. No, chyba się nie wylało. Nie, dobra. Buket tutaj. Wracaj się mi chwilę.